Witam wszystkich serdecznie ponownie. Most Osobowicki, Wrocław, koło zakładu karnego. Piątek, godzina 12. Proszę Państwa, kanał wygląda niezapełniony. Oni na pewno to regulują. Tutaj jest śluza, aby sobie zostawić rezerwę. To jest oczywiste, choć oni się znają lepiej niż my, przynajmniej lepiej niż ja. Tam widzę, że pozalewane jest. No, mocno. O kurczę, pieczone. Woda przybywa. Okej, okej. No nie może być zbyt wielkiej różnicy niż przy tamtym moście. No ale tu widzimy troszkę z innej perspektywy. Dobrze. Przypomnijmy sobie, że to wszystko, co widzimy teraz, cały ten obszar był zalany. Kompletnie. Nie wiem, czy doszło też do kominów, ale na pewno to wszystko po lewej stronie, co widzieliśmy, było totalnie zalane. Tu pobudowano piękne osiedla, tu budują kolejne. Także no nie wiem, jak to te inwestycje są <laughs> robione w strefach zalewowych. Dlatego mówię, zaniedbanie totalne, 27 lat. Ktoś... Słuchajcie, czy nam... My się musimy znać na tym? No nie. Powinni tak nas zabezpieczać i tak prowadzić swoje rządy, żebyśmy nie musieli ponosić strat. No ale to dobra, bo zaraz będzie hate park. Hate park. <laughs> Także miłego, zaraz się widzimy na ulicy Ignuta. No wygląda to dość jeszcze tak niepokojąco, no ale nie panikujmy, bo to i tak nic nam nie da, a nie mamy na to wpływu. Dobra, miłego, dzięki, do następnego.